Znajdujemy się na terenie Beskidzkiego Zespołu Leczniczo-Rehabilitacyjnego w Jaworzu. To szpital opieki długoterminowej, jednostka należąca do Marszałka Województwa Śląskiego. Rehabilitujemy tu zarówno osoby dorosłe, dokładnie teraz znajdujemy się w szpitalu rehabilitacyjnym dla dorosłych, a na ulicy Wapienickiej świadczymy usługi rehabilitacyjne dla dzieci. Atutem tego miejsca jest nasza kadra, to jest grono lekarzy, to jest ponad 60 fizjoterapeutów, to są świetnie wyszkolone pielęgniarki. I mamy mnóstwo pacjentów, którzy będąc tu raz, odwiedzają to miejsce i starają się o skierowanie do nas po raz drugi.
My realizujemy kontrakt z NFZ-em i w ramach tego kontraktu przyjeżdżają do nas pacjenci na oddział rehabilitacji neurologicznej, czyli to są pacjenci po udarach, po urazach czaszkowo-mózgowych, po uszkodzeniach rdzenia. Oddział rehabilitacji kardiologicznej, tu mamy pacjentów po zabiegach kardiochirurgicznych, po zawałach, po stentach. I oddział rehabilitacji ogólnoustrojowej. Tu mamy pełen przekrój pacjentów ortopedycznych, pacjentów reumatologicznych, po zabiegach endoprotezoplastyki, po złamaniach, zespoleniach, więc bardzo szeroki wachlarz. W ostatnim czasie pozyskaliśmy bardzo dużo sprzętu robotycznego. Dzięki temu pacjent w czasie rzeczywistym jest w stanie obserwować wyniki badania, funkcje swoich mięśni i przejmować stopniowo kontrolę nad tym, jak jego funkcja wraca do stanu takiego, który pozwala mu wrócić do pełnej sprawności.
Jest to takie miejsce, które opiekuje się pacjentem całościowo i oczywiście medycznie, ale też można powiedzieć, że dba o psychikę pacjentów, co jest kluczowe w rehabilitacji.
Wczoraj minęło miesiąc, od kiedy tutaj przybyłem. Bardzo dobrze się tutaj czuję, wszystko się na to składa. I otoczenie, i warunki lokalowe, i nade wszystko to, co tutaj się dzieje, czyli jak przebiega rehabilitacja przy pomocy bardzo wysoko przeze mnie ocenianego personelu. Dla mnie może także szczególne ma znaczenie ta atmosfera, która tu jest dla pacjentów stwarzana i ta opieka, którą jestem otoczony na ćwiczeniach.
Znajdujemy się w oddziale rehabilitacyjnym dla dzieci i młodzieży. Nasz oddział liczy 90 łóżek, z czego część przypada na pododdział rehabilitacji neurologicznej, pozostała część na oddział rehabilitacji ogólnoustrojowej. Trafiają do nas dzieci Głównie z wadami postawy, w tym ze skoliozą, poza tym w przypadkach pourazowych, pooperacyjnych, a także, tak jak mówiłem, neurologicznych przypadkach.
Działanie tych sprzętów polega na różnorodnych formach ćwiczeniach, jakie możemy wykonać na robotyce. Ćwiczenia te są wspomagane grami komputerowymi, które są taką częścią motywującą, dopingującą pacjentów do wykonywania ćwiczeń.
Na ten moment przyświeca nam taka idea, że technologia, wiedza i serca idą tutaj w parze.